Partnerem HappyTV.pl jest producent pieluszek Happy.
Happy. Z miłości do maluszka.
To jest moja córka Nina. Nina ma dopiero 4 miesiące, ale przejechała już ze mną kilka tysięcy kilometrów. Jazda samochodem z dzieckiem znacznie różni się od tej jazdy na co dzień bez dziecka. Dlatego porozmawiamy o tym, jak przewozić dziecko. Jest kilka prawd oczywistych, o których trzeba powiedzieć. Dziecko wozimy zawsze w foteliku. Fotelik musi być odpowiednio dopasowany do dziecka. Fotelik musi być przypięty do samochodu, a dziecko musi być przypięte do fotelika. Pierwsza podróż każdego dziecka to powrót ze szpitala. Już wtedy trzeba mieć fotelik, bo lekarze mogą nie wypuścić młodej ze szpitala, jeżeli nie będzie podróżowała w foteliku. Nina jest przymocowana w tej chwili przy pomocy platformy Isofix w swoim foteliku do samochodu, ale żeby była w pełni bezpieczna, musimy jeszcze napiąć pasy, które dopasują się do jej ciała. One muszą przebiegać na ramionkach, a nie tutaj, gdzieś przy okolicy łokcia. Jeżeli dobrze to napniemy, nie za mocno, żeby dziecko mogło oddychać, wtedy dopiero jest bezpieczne i wtedy możemy ruszać w drogę. Trzeba pamiętać jeszcze o jednym. Niewinne rzeczy, takie jak telefon komórkowy, położone gdzieś luzem w samochodzie podczas wypadku, są jak pocisk. Dlatego trzeba unikać tego typu rzeczy kładzionych gdzieś w przypadkowych miejscach, zwłaszcza na półce pod szybą. Nina ma już na dzisiaj dosyć jeżdżenia w foteliku, ale my musimy pokazać jeszcze, jak zamontować fotelik, nie używając platformy Isofix, tylko przypinając go normalnie pasami. Każdy fotelik ma instrukcję, na której jest dokładnie wyjaśnione, jak należy to zrobić. Na przykład ten fotelik wymaga takiego wyciągnięcia sobie pasu, żeby mieć go więcej i móc go swobodnie przełożyć. Przekładamy pierwszą część pasa przez prowadnice, tutaj, które są specjalnie już w foteliku. Zapinamy go w pas i górę, która ma stabilizować ten fotelik, przekładamy przez szlufkę, która jest na szczycie fotelika. Ale to nie koniec. Żeby ten fotelik się dobrze trzymał, bo teraz to on lata. Musimy go porządnie napiąć i tak zablokować, żeby był jak najściślej przyczepiony. Ważne jest to, żeby zwrócić uwagę, czy noga dziecka nie dostała się przez pas, który właśnie się siłujemy, bo wtedy, wiadomo, płacz gwarantowany.
Partnerem HappyTV.pl jest producent pieluszek Happy.
Happy. Z miłości do maluszka.